Dzień dobry, właśnie jestem po rozprawie w sądzie. Była bardzo skomplikowana sprawa. Myślę, że sam bym nie dał rady z tym wszystkim. E, Bardzo zależy mi na widzeniu się z dzieckiem. E, Jestem bardzo wdzięczny pani Magdalenie Dąbrowskiej za pomoc. Polecam firmę KontaktLaw i myślę, że moja sprawa będzie załatwiona oraz e, jeżeli ma ktoś podobną sytuację do mojej, gdzie nie może niestety widzieć dziecka, ponieważ druga strona e, ma swoje obiekcje i nie są one obiekcjami, nie są one dobre dla e, dziecka, tylko walczy o swoje racje, więc e, jest mi bardzo smutno, ale naprawdę dziękuję firmie KontaktLaw i pani Magdalenie Dąbrowskiej za pomoc. Mam nadzieję, że sprawa zakończy się sukcesem. E, Dziecko będzie mogło widzieć ojca, a sprawiedliwości stanie się zadość. Dziękuję.